Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto.
Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Willak, Enormus
Siemanko.
Siema.
oraz iBox.
Siemanko.
A to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w G T A pięć Online Multiplayer i to jest ekipowe granie, niedzielne granie w sumie. E, I dzisiaj wraz z ekipą, którą tutaj widzicie. Kurczę, patrzcie w ogóle, jaka piękna ekipa. Jeden majestatyczny koleś z Litwy, który ma jakiś świetny e, co, krawacik narysowany na koszulce. Oczywiście nasza ekipowa dupeczka, czyli Willak jeszcze <laughs> po środku oraz iBox, który ubrał się, jakby szedł zaraz na plażę i jeszcze ma jakieś rękawiczki, takie biedoty. Ale okej, dobra, zagramy sobie właśnie dzisiaj e, fajny, e, fajny trybik, e, dokładnie będzie to tryb, e, zaraz wam pokażę, ludzie, bo tutaj sobie wystartujemy przy was, żebyście właśnie widzieli od razu, co startujemy. Mm, To są tryby stworzone przez Rockstar, jest to tryb adwersarza i jest to tryb dokładnie ten, który dzisiaj będziemy robić.
Oła.
E, Hasta la vista, czyli tak naprawdę e, tirowcy, <laughs> tirowcy, kurczę. <laughs> Boże, to są e, cię, ciężarowcy może versus e, rowerzyści, tak?
Bokun cię zabije.
Rowerzyści mają za zadanie dojechać na rowerach do końca rzeki Los Santos, zanim dopadną ich kierowcy ciężarówek. Uciekający na rowerach dostają fory, ale kierowcy mają większe wozy. E, Była to bardzo fajna rzecz, o której pisaliście i pod e, ostatnimi filmami, i pod, e, w trakcie w sumie ostatnich streamów, żeby to nagrać, więc e, tak sobie dzisiaj tutaj postanowiliśmy zrobić. Oczywiście pogoda ładna, południe, e, tu nic chyba więcej nie potrzeba, ponieważ zobaczycie, o co chodzi w tym trybie. W takim razie Willak, Enormus i iBox czekam, aż przyjmiecie zaproszenia i za chwilę pokażemy wam, o co w tym trybie chodzi.
Mhm. Dobrze.
Jak widzicie, Willak tutaj gra e, na e, sterownikach, kurczę, padowych, więc no będzie tym innym.
Mhm.
<laughs> Nie no, żartuję, no, bez dyskryminacji. Ale polecimy sobie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówię, ten tryb jest bardzo fajnym trybem. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne tryby godne polecenia, oczywiście zostawcie znać w komentarzach pod filmem. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. No i tak jak właśnie powiedziałem, jeżeli macie jakieś tutaj fajne trybiki jeszcze, to też dajcie znać w komentarzykach. Dobra, wybierzemy sobie jakieś stroje. Zobaczmy, co by tutaj wybrać. W sumie Willak to jest dupeczka, jestem z Willakiem. To zostawię mu panterkę. Tirowcy dostaną jakiegoś orła i sowę. Okej, może być. I lecimy.
O Boże.
I lecimy. Okej, jesteśmy na rowerach, Willak, więc musimy teraz...
Wiem, wiem, wiem.
Musimy uciec w tunelach, kurczę, Los Santos, w kanale burzowym. Właśnie ten tryb, ludzie, polega na tym, że dwóch rowerzystów ucieka w wąskim tam jakimś najczęściej przejeździe przed ziomkami w ciężarówkach, więc ogólnie jest to fajny tryb.
En... Enormus, niszczymy ich.
No a po kogo chcesz jechać?
A zaraz się zobaczy.
No jedź po tego z lewej, okej? To szybko pojadę.
Kto chce na, na tego z lewej? Halo, proszę, co, co, co ktoś na mnie się już wystawia tutaj? Ogólnie naszym zadaniem jest to, żeby dojechać...
Dobra.
O fuck. Nasze zadanie polega na tym, żeby dojechać punktu, do punktu, w którym jeżeli do niego dojadę, to wygraliśmy jako rowerzyści, ale jak widzicie, no już zostałem w sumie sam.
Ale ja chyba nie wyjadę teraz stąd.
No to w sumie dobrze, bo, bo mam jednego w takim razie tylko.
A nie, wyjadę, jest okej.
iBox, pro, proszę, proszę ja ciebie, opanuj się tutaj. Opanuj się.
Dobra.
Widzicie? Patrzcie, to nie jest takie łatwe, bo teoretycznie też kierowca ciężarówki ma bardzo łatwe zadanie, bo w końcu ma dużą, hej, ciężarówkę, nie? Ale to nie jest jednak tak, to, to tak nie wygląda. Kierowca ciężarówki też nie ma najłatwiejszego zadania, co zaraz zobaczycie, bo zaraz się tutaj wymienimy e, zadaniem, tak jakby. Więc, okej, no patrzcie, oni się zderzają, to nie jest takie łatwe, za chwilę to wszystko...
Prawie.
Ej, ale on jest blisko już tego.
To nie chcę skręcać.
Za chwilę to wszystko ludzie <laughs> zobaczycie, Boże, patrzcie jak to wygląda. Dwie ciężarówki gonią kolesia na rowerze. Okej, dotrzyj do linii mety.
On już jest dość blisko swojego celu, to trzeba przyspieszyć.
Dokładnie, już jestem...
No właśnie, ale to nie chcę przyspieszyć.
No.
Jestem dosyć blisko. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, ludzie, i może mi się uda, może mi się uda. Fuck you, kurde tam. Od góry na punkt. Byle do punktu. Fuck, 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 fuck. Fuck. Fuck, dobrze.
Ej. Nie, dobra. Dał radę chyba.
O, jest, dobra.
No.
<laughs> Dojechałem. Dobrze, Willak, zająłeś tam Enormusa ładnie.
Ja nie mogę stąd wyjechać już. <laughs>
Dobra. I teraz będziemy się zamieniać rolami, czyli my będziemy z Willakiem kierowcami ciężarówek, a Enormus i iBox będą przed nami uciekać, więc teraz zobaczycie, jak to wygląda z drugiej strony.
Ale tymi ciężarówkami prawie niemożliwe skręcać tak normalnie.
No tak, no bo właśnie o to chodzi.
No.
Te ciężarówki niby są dużo większe, szybsze i wszystko, ale no bardzo trudno jest złapać kolesia na rowerze.
No.
Na tym to polega, więc jedziemy. Mamy świetne ciężarówki, te, tak jak ja mówiłem, amerykańskie, kurde, ciężaróweczki. To znaczy właśnie nie amerykańskie, boże, europejskie ciężaróweczki, te takie ze spłaszczonym przodem, więc lecimy. Kurde, ciężarówki! Do ataku! Lecimy.
Dobra. Rozdzielamy się czy razem? Dobra.
Rozdzielamy się.
Ja zjeżdżam na lewo w takim razie.
Dobra, to jest prawie.
Okej.
Dobra, dupeczka za mną. Co ty zrobiłeś?
Dobra, iBox strącony. I Enormus też, dawaj i-, iBoxa, dawaj i-, iBoxa.
Nie.
Dobra, dobra, dobra.
iBoxa tam przejedź do końca.
Tam z tyłu.
No, on jest z tyłu.
Ibox, uciekaj.
Aha, bo ty, kurde, myślałem, że ruszysz tam za nim, bo ja dwóch strąciłem w sumie. O kurde, dobra, ja za on-, Enormusem w takim razie już jadę.
Fuck. Padaj.
A.
Mhm.
Idź ode mnie, puść tą ciężar.
Aha!
Fuck.
Dobrze. Tutaj e, spowalniam Enormusa cały czas.
Dobra, dobra.
Chodź, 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 chodź. Ja go spowalniam, ja go spowalniam.
Już, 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 już jadę.
Enormus, nie daj się. Nie daj się, Enormus.
O!
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Idealnie. Idealnie. Wygraliśmy. W sumie to było chyba najłatwiejsze zwycięstwo moje, szczerze powiedziawszy. Jak gram trzeci raz ten tryb, e, jako pierwszy ten, to najłatwiej. Ale okej, dobra.
No.
W takim razie, ludzie, lecimy na kolejny. Tutaj mamy pięć razy chyba do przejechania. Mamy pięć różnych map tego trybu. Więc polecimy w takim razie od razu na właśnie mapę numer dwa. Więc wszyscy proszę o kontynuację. I lecimy o łapka w dół, kurde. Łapka w dół. Nie no, myślę, że bardzo fajny tryb.
Nie podobało mi się.
Oczywiście, tak jak mówiłem już, jeżeli tryb wam się spodoba, zostawcie sobie tutaj łapkę w górę oraz dajcie znać, jakie jeszcze tryby e, chcielibyście zobaczyć, ponieważ e, z tych trybów testowaliśmy chyba jeszcze dodatkowe dwa e, i te dwa tryby dodatkowe, jak na przykład tam było z tym, że są dwa pociski czy coś takiego, to też jest niezłe i jeżeli byście chcieli więcej właśnie zobaczyć odcinków tutaj z ekipą właśnie kiedy gramy na jakiś trybie adwersarza, to dajcie znać w tych komentarzykach, bo to będzie właśnie wyznacznik tego, czy chcecie mniej więcej to widzieć, czy, czy nie po prostu, bo wiadomo, można robić inne rzeczy.
To chyba były naboje na wagę złota, to co mówiłeś.
No tak, o, na, naboje na wagę złota, dokładnie tak, bo tam zagraliśmy wtedy tę mapkę, pamiętam, w domu Michaela.
Tak, tak, tak.
I to było dosyć fajne, więc można było też to spróbować. Więc lecimy w takim razie Hasta la Vista dwa. Czy tam Asta, jak ktoś mówił, że H jest nieme, halo, kurde. Nie wiem, nie wiem jak to jest, nie będę się... Nie, Boże, nie, nie, nie te stroje, jakieś inne.
<laughs>
O, obłąkanie zabójczo śmieszne, no kurczę, no to nasze to naprawdę zabójczo śmieszne są. E, pozagrobowe, eksperymentalna ofiara, kolory.
Haha.
W kolorach możemy zagrać tak. O, pełnia jest fajne, kurde, nie, kurde, nie to, S C.
O.
A, wy macie jakie? Aha, wy macie mumię, dobra, my mamy takie, więc okej, lecimy. Wraz z Willakiem znowu próbujemy uciec na początku, by potem ich łapać, kiedy oni będą uciekać. Tym razem mamy, a, no, trudniejszą mm, część ucieczkową, że tak powiem. E, trudniej jest tu uciekać, ale z drugiej strony trudniej też jest tu łapać, ponieważ na tych zakrętach, jeżeli rozpędzisz się ciężarówką, bardzo trudno już jest skręcać, co zaraz pewnie uświadczycie. Więc my już uciekamy. Tylko że jak nas dorwiecie, to będzie dupa.
Dobra, już.
O kurde.
Okej, <laughs> okej, <laughs> okej. Cześć Enormus, co tam?
Cześć.
Fuck! Okej. Tutaj jeszcze jest o tyle, że każde w sumie krzaczki mogą nas wykończyć. Ja pierdzielę, iBox jeszcze!
No, no, no.
Ej, uciekaj, uciekaj jak najszybciej.
Wiem, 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 jadę, jadę.
Ej, jedziemy za nim. To ja jadę za nim, okej?
Dwóch się na mnie rzuciło przed chwilą.
Ty jedź za Hogatym.
Dobra, ja ich unikam póki co, to jest dobre, dlatego to jest świetne, kurde, ciężarówki goniące ziomków na rowerach. Ludzie tutaj w Rockstarze na naprawdę się postarali. Wow! <laughs> Ja pierdzielę, iBox, co ty robisz? Ty jesteś chory jakiś, kurde. Co za...
Ja?
Jaki kierowca ciężarówki.
No troszeczkę mnie, trochę mnie gardło boli, no ale nie przesadzajmy.
<laughs> Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ja tak za, ja pierwszym raz, za pierwszym razem tak wyleciałem, pamiętam właśnie w trakcie live'a jak graliśmy. To wyleciałem w ten sposób, Jezu, co to było? Przecież ja zrobiłem jakąś beczkę w powietrzu jeszcze. Normalnie, dobra. Uciekaj tam, Willak.
A zrobienie trzysta sześćdziesiąt ciężarówką to jest jakieś osiągnięcie?
Jadę, jadę, jadę.
No, chyba nie ma właśnie, kurde. Ale dobra, lecimy, uciekamy. Teraz wjeżdżamy właśnie do miasta, więc tutaj, tutaj już jest trudniej dużo w mieście, bo nie ma tak naprawdę którędy uciekać. Enormus mnie goni w razie czego, dobra. Uciekaj, uciekaj, Willak, uciekaj.
Spoko, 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 jadę, jadę. Ja sobie jadę tutaj uliczkami.
Okej, ej, cześć! <laughs> Jezu, patrz jak to wygląda, jak to epicko wygląda, jak oni nagle zjeżdżają z tej górki, kurde, o, wyskoczył iBox.
<laughs>
O, fuck, prawie się rozbiłem o coś. Dobra.
To jest ciężarówka śmierci, chłopie.
Enormus, okej. Za... Wow! Fuck, uciekaj, uciekaj, Willak, uciekaj, Willak!
Jest.
Uciekaj! Uciekaj!
Jadę, jadę, jadę.
Uciekaj!
Nie wiem, czy przewróciłem Hogatego, ale...
No, on leży. A nie, już nie.
To dobrze, to nie... Wjedź na rower.
O!
No, wstał już.
A!
Nie, nie zdążę, nie dojadę, nie dojadę.
Dasz radę, Willak. Wierzę w ciebie, jak coś to ja też jadę już.
Wie. <laughs> Nie.
Dobrze! Wygraliśmy, nie strącili, nie strącili w dalszym ciągu. Jak mnie strącił i prawie zabił, tak Enormus, Enormus mnie już nie dobił. Kurde, to jest to. To jest ten dreszczyk emocji, kurde, ten zastrzyk adrenaliny nagle, nie? Jak, kurde, zjeżdża ziomek rozpędzoną ciężarówkę w ziomka drugiego, który jedzie sobie na rowerze. No co to jest? To jest to.
Ale to właśnie takie emocje, jak tak nie widzisz tej ciężarówki, tak znikąd przyjeżdżają.
No, że iBox tak nagle wypadł na mnie tam.
No, no, no.
Jak mi przetrącił karczycho.
Ja tam chłopie wyskoczyłem.
No, dobra. Okej, teraz my gonimy. Ja nie mam tego daszku. W ogóle po co jest ten daszek? Tak się zawsze, zawsze zastanawiałem. Czy to jest... Czy to nie jest chyba dodatkowa przestrzeń?
To jest coś tam od...
Aerodynamiczny, jeżeli jest wysoka
No, no, no.
No właśnie, czy aerodynamiczne?
naczepa.
No tak mi się wydawało, bo do czego innego to mogłoby służyć, tak na dobrą sprawę.
To jest tylko po to, jeżeli jest wysoka naczepa, żeby nie palił tak dużo.
Aha. A no w sumie tak, żeby nie było tego, taki przepływ powietrza był okej i nie blokował tej naczepy, nie? Która jest tam dosyć, no... Nie jest jakoś zrobiona. Dobra. Oni nie mogą aż tak dużo robić rajdu po Bieszczadach. <laughs> Nieważne, nieważne, chyba było ten, zrobiłem pełny obrót. Uważaj tam, nie, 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 do przodu, do, do przodu Willak, spokojnie, spokojnie, oni nie mogą tak długo po Bieszczadach jeździć.
Wiem, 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 wiem.
Oni tak długo tamtędy jeździć nie, nie powinni móc.
O fuck.
Więc zaraz
O!
A!
O fuck.
możemy na nich wypaść. Dobrze!
Ja to właśnie zobaczyłem.
Barierka.
iBox zniszczony.
Ach, gdyby nie ta barierka.
Dobra, to teraz dam radę.
Jeszcze Normus, jeszcze Normus.
Uważaj, uważaj. <laughs> Dobra, jedź.
Kurde, prawie. Prawie. Gdzie jesteś, Willak?
Kto tam przywalił psu?
Jadę.
Jedźmy. Atakujemy.
Jadę. Kupię krzaki.
Chyba tak cię zahaczyłem trochę, nie?
No, koło zahaczyłeś. O fuck.
Kurde, no jak? Jak się odbiłeś ode mnie?
Dawaj, dawaj, Enormus. Nie poddawaj się.
Willak, szybko chodź!
Jadę, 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 już, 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 już.
Chodnikiem, chodnikiem jedź.
Ja tu drifty robię tą ciężarówką już. Szybko, bo ja go spowalniam, ja go spowalniam teraz.
Kur...
Dobra, dobra, dobra. Już, już, już.
Dobrze, Willa.
Fuck.
Dobrze, Enormus.
<laughs>
Willak, gdzie jesteś? Dawaj, prój, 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 do przodu, do przodu, do przodu.
Po czyjej stronie ty jesteś, Ibox?
Do przodu, prawą stroną, prawą stroną jedź. Dawaj, i te dwie ciężarówki teraz zjeżdżają,
Chodnik, chodnik, chodnik.
Jezu, jak ja się boję teraz.
rozpędzają się. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Uważaj!
Kurde.
On będzie do ciebie zakręcał, spokojnie, spokojnie.
Wiem, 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 wiem.
On do ciebie jedzie z powrotem.
Czekam, czekam.
Ja już nadjeżdżam. Weź go zablokuj przynajmniej teraz na chwilę jeszcze. O nie, fuck.
<laughs> Tak, prawie wyszło wam.
No nie, spadł znowu, zaczepiłem cię, stary, no. Dawaj, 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 ostatnia szansa, Willak. Zaczep go przynajmniej. Zablokuj, czy cokolwiek.
Hmm. Aha.
Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę!
Jest!
No
Jest!
Kurde.
fuck! Prawie, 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 było.
Uch.
Jakie emocje!
Jezu, no mm, ale o jednego, to my powinniśmy wygrać, jak był remis, jak o jednego więcej tam rozsmarowaliśmy.
Teraz będzie chyba jeszcze raz, wiesz?
Będzie dogrywka chyba, no.
No, teraz my będziemy.
Mhm, bo to jest do dwóch wygranych.
Dokładnie, okej, drodzy ludzie, mamy dogrywkę teraz, mamy dogrywkę, w której musimy jeszcze raz uciec, więc teraz wszystko się rozstrzygnie. Runda trzecia.
Dobra.
Trzeba wygrać obie, obie rozgrywki po prostu, żeby...
Damy radę.
Mhm.
Albo przynajmniej jedną, ale żeby druga drużyna nie wygrała wtedy, na takiej zasadzie. Okej, dobra, szybko, szybki zjazd musimy zrobić teraz. Willak. Oni nie mogą nas złapać, musimy to wygrać. Kurde, i to jest to.
Dobra.
Jeżeli teraz
Dobra, zniszczymy
O
spadniemy...
kogoś na starcie i będzie łatwo.
kurde.
Jeżeli teraz spadniemy, to w kolejnej rundzie ratuje nas tylko i wyłącznie wygrana, więc...
O ja pierdzielę. Nie, o, jak pole.
Co?
O, jest! I tak jakbyś na kogoś spadł.
<laughs> Co? Jezu, ja na was patrzyłem.
Jest, wylądowałem na kołach.
Ja niestety nie, ale już jadę.
Co wyście robili tam? What are you doing here?
Ibox, kurde, ten leci. Co za typy. No fuck. O, o, dobrze, dobrze, wywalił się, wywalił się. Trzeba nadrobić teraz, trzeba troszeczkę przyspieszyć.
Willock też prawie nie umarł.
Wyleciał gdzieś. Willak, trzymaj ich z dala, trzymaj ich z dala.
O kurde. Nie! A, spadłem z roweru.
Zabij go! Zabij go, proszę.
Przynajmniej nie, na czas, na czas graj, Willak. Na czas, nie daj się
Dobra.
Kurna, nie
przynajmniej zniszczyć od razu.
Fuck, ja na kamień wjechałem.
trafiłem w niego.
Trzymaj jednego z nich przynajmniej.
To...
Dobra, dobra, dobra.
No wiem, wiem.
Ja, nie, fuck, widziałem cię.
Zajmij się Hogatym.
Widziałem cię tą ciężarówką.
No jadę za nim.
Widziałem cię.
No.
Widziałem cię. O, odjedź.
Ja ciebie też widzę, jak tam uciekasz na tym
Odjedź.
iBox,
rowerku.
No fuck, rozpędzona ciężarówka mnie goni.
zostaw mnie.
Dobrze, zatrzymał się.
<laughs>
To jest to, to jest to.
Ta ciężarówka ma hamulce z dupy, nie?
To jest to. Wyścig z czasem. Ja normalnie bym tu najwyższe przerzutki już zrzucił, kurde, żeby na najwyższych zjeżdżać z tej górki. Nie, goni mnie ciężarówka! Dwie ciężarówki! God damn it. Willak, a ty jeszcze jedziesz?
No.
On jest tam z tyłu.
Jestem z tyłu, bo ten spadłem z roweru. Już jadę.
Potrzebuję wsparcia. Potrzebuję wsparcia, dwie ciężarówki mnie tutaj próbują strącić.
Najgorsza jest ta końcówka tam na prostej, bo tam nie ma się gdzie schować.
No. Dokładnie.
Ale on już jest blisko, ej.
Fuck, dobrze, nie mogą się zatrzymać, jak się rozpędziły.
Bierz go.
Dobra, nie. Chujowo.
Dobra, będzie, będzie to, będzie, mam to, mam to, kurde.
Naj.
Dobrze, to jest to, to jest tak, tak ma być, kurde, ludzie, okej. Wygrana.
Nie, bo na ciężarówkach to jest przegrać tylko na tej, co na moście tym wysokim, bo wtedy dla rowerzystów to jest prawie niemożliwe tam.
Ej, czyli my w sumie zwyciężyliśmy w takim razie, tak?
Mhm.
No.
Tak, tak, tak.
Okej, to zagramy jeszcze jedną mapkę, myślę, żeby trzy, żeby do trzech razy sztuka była. Więc e, oczywiście enterki, proszę, żeby jak najszybciej przejść sobie do tego trzeciego e, Hasta la Vista. Będzie to trzecia mapa. Tutaj właśnie ten tryb różni się tylko w sumie tym i wyłącznie, że no, zmienia się mapa, tak? Założenia są te same, ale mapy są różne i tak na dobrą sprawę chyba ta pierwsza mapa jest taka, nie wiem, najbardziej zrównoważona, tak mi się wydaje. Ta pierwsza w tych ściekach, w tych kanałach ściekowych, burzowych.
Tak, w kanałach. Chociaż mm, ciężarówki mają dużo gorzej w wodzie.
No.
No.
No ale rower też ma dużo gorzej w wodzie. <laughs> Więc to takie, wiesz, no jak już wjeżdżasz do wody, to na własną odpowiedzialność tak troszeczkę, okej. Eee, dobra, tutaj jest tak. Rowerzyści mają za zadanie dojechać na rowerach do końca drogi numer sześćdziesiąt osiem, zanim dopadną ich kierowcy ciężarówek. Uciekając na rowerach dostają fory, ale kierowcy mają większe wozy. No dokładnie tak. Więc okej, lecimy.
Czyli jak zawsze.
Willaka tutaj zobaczymy.
Willak, normalnie powiem ci, świetne ubranie. Jak byście ludzie ocenili ubranie Willaka na dzisiaj? Oczywiście to jest ta postać, którą tutaj widzicie w tej chwili. Ja bym tak ocenił w sumie na osiem na dziesięć nawet. Okej, eksperymentalne. Co oni ubierają? Aha, oni mają te małpy. My mamy mm, ziomków, kurczę, z Breaking Bad. Więc proszę o gotowość i lecimy.
W workach na śmieci.
Która to jest droga? Droga sześćdziesiąt osiem to jest... O Jezu.
To jest ta koło bazy wojskowej chyba.
Koło Fordu Zancudo.
O Jezu, te, on jest trudny, on jest trudny, no.
Taka długa.
Tu będzie trudno uciekać przed y, wami, tak na dobrą sprawę.
To tylko u mnie tak zlagowało? No.
Okej.
Bo ja miałem takiego laga jakiegoś.
No i w ogóle my teraz jedziemy ciężarówką na start.
Ja też miałem.
No.
Aha.
Jak wcześniej na rowerach. Okej. Uciekacie tam, kurde, halo?
No.
Zaraz was porwiemy.
Nie, stoimy, czekamy na was.
No tak.
Willak, proszę, zagrzej nas do boju.
Dobrze. <laughs>
No, no zagrzej, zagrzewaj, do boju.
Jadą.
Pedaluj jak jeszcze nigdy nie pedalowałeś. iBox.
Pedałuj iBox, X D, X D.
Dobrze.
X D.
Kurde, dobra. Lecimy w takim razie.
Kappa dziesięć.
Kappa dziesięć, lecimy do ataku. Oni tu będą robić rajd po Beskidach, więc ogólnie...
Daj, box już do wody, nie.
Serio, do wody?
Prawie. Ale to jest, nie, nie, on nie wyjedzie.
Jakie wody?
Dobra.
Dobra, ja się zajmę Enormusem w takim razie, póki co. Dawaj, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go, dobrze!
Jest!
Ej, jak? Litewski internet, kurde, litewski internet wziął i kurde zniknął nagle. Dawaj, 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 dawaj.
Są haksy.
Aha, to krzaki, super, no tak, krzaki, przez które się nie przejeżdża, spoko.
Fuck!
Dobrze, Enormusa, już jadę, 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 jadę.
Dobra, spadł.
Jak? Czemu? What the fuck, Enormus! And litewski internet, dobra, okej.
No ale ty wjechałeś mi w rower, nie? Dobra.
O, dobra, teraz
iBox przejeżdża.
Uciekaj, iBox.
Został sam iBox. iBox, kurde. Co powiesz, iBox?
Jak pierw ja przegrałem, to teraz ty wygraj.
iBox. iBox.
Mam cię gdzieś. Pa, pa.
Je!
Jak poleciał!
O fuck, zahaczył mnie kołem.
To jest to.
Nie.
Dobra.
Dobra, biegnij. O, okej.
Dobra, robimy dżemor.
Nie, koniec, koniec, koniec.
Robimy dżemor.
Okay. Z małpą.
Okej, dziękujemy. Dziękujemy.
Zahaczył mnie po głowie i przejechał kołem.
To jest właśnie najtrudniejszy chyba z tych pięciu etap do przejechania na rowerach tak naprawdę. Okej, więc zostaje nam...
No, bo tutaj nie ma gdzie się schować.
No dokładnie, więc musimy, my tutaj musimy, tutaj trzeba robić rajd normalnie po Bieszczadach, więc y, inaczej to, inaczej się nie przejedzie na tym rowerze, bo będzie bardzo trudno, więc teraz my.
Wy macie farta, no ja pierwszy raz to, ja pierwszy raz ten tryb gram.
Hogaty i Willak. Spoko, rozumiem, okej, nie ma problemu. My teraz właśnie z Willakiem spróbujemy jakoś przejechać i uciec przed wami. Super, mamy stroje takie świetne, jednoczęściowe, hech, kombinezony. Okej, ruszyli już, oni już ruszyli.
O, już, ja już ich słyszę. Kurde.
No.
Zagrzewają się do walki. Gdzie jest moje radio, żeby mnie zagrzewać do walki? O nie, ja już ich widzę. Fuck, goddammit.
Ja pierdzielę.
Goddammit. Lecimy. Lecimy. Uciekamy. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Dawaj, Enormus, dawaj.
Pedałuj. Pedałuj, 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 Willak.
Szkoda, że nie ma cienia aerodynamicznego.
No.
Jadą. Kurde.
Wrum, wrum, motherfucker.
Dobra. Okej, dobra.
<laughs> What the fuck?
Świetny zjazd. O, dobra, iBox się już poddał tam w wodzie, widzę. Lecimy, lecimy w takim razie. Willak, leć, póki nikt cię nie goni.
Dobra, dobra. To znaczy już mnie gonią, ale dobra.
Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck!
iBox, zostaw mnie.
Fuck! Fuck! Dobra! Enormus wylądował w wodzie! Enormus wylądował w wodzie. Ja pierdzielę, jak ja to przejechałem, to ja nie mam kompletnie pojęcia. Wyjeżdżam, jadę, jadę stąd.
<laughs> Ja, jedź, jedź,
Tylko
Enormus,
jedź, jedź, jedź.
że ja chyba nie wyjadę.
Ja ich tu zajmuję.
tutaj wyjedziesz pod wiaduktem.
Dobrze, zajmuj ich, zajmuj, a ja za ten czas lecę.
Enormus, pod wiaduktem wyjedziesz.
Dobra.
O fuck, widzę już ciężarówkę. Nadjeżdża do mnie. Kto, kto do mnie jedzie?
iBox.
Kurde, iBox, idź stąd.
Dobra, wyjechałem.
Od, odjedź ode mnie. I, iBox, zostaw mnie.
To bierz Willaka, ja się zajmę Hogatym.
No, spróbuję.
Zostaw mnie. iBox, odczep się, powiedziałem raz.
No chodź tutaj.
Odczep się.
Chodź tutaj. Chodź tutaj.
Odczep się tą ciężarówką.
Chodź tutaj.
Odczep się, powiedziałem, kurde, odczep się, dobra. Nie, nie dałeś rady za pierwszym razem, lecimy dalej w takim razie.
A to było właśnie dobre miejsce.
O nie, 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 nie.
To było dobre miejsce, żeby mnie wziąć tam, w tym miejscu, kurde, tak naprawdę.
No właśnie.
Tamto miejsce było dla ciebie dużo korzystniejsze niż teraz uciekanie po górkach czy po czymś. Tak jak to czynię. Więc... Okej, a tu w sumie jest droga jakaś, lol. Bo mam zaznaczoną drogę, to co ja będę jechał po drodze, no. No kurde. Okej, ostatni, ostatni, ostatnia trasa, ostatni taki etap.
Fuck! Fuck, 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 fuck. Nie.
Strącił cię? To na czas przynajmniej, na czas.
No, z buta jadę.
Szpilaj na czas tam. Fuck! Też mnie strącił.
Dobra, daję! Jedź po Hogatego.
Dawaj, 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 bo ja się zablokowałem.
Zabij go.
On się zagrzebał, on się zagrzebał.
Fuck.
On się zagrzebał.
To ja zostawiam Wilaka.
Dobra! Dobrze, dobrze, iBox. Fuck, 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 jedziemy. Je, jadę, jadę.
Fuck. Szybko iBox, bo już blisko meta jest.
Dobra.
No to nie ma, to nie ma tysiąc koni, to nie te dwadzieścia.
<laughs>
Mm.
Mam, mam rower, mam rower.
Fuck.
Jadę.
On, jestem już bardzo blisko, ale on jest jeszcze bliżej. Da!
Nie.
Ahaha.
Ah!
Wygrałem!
Myślałem, że cię przewróciłem.
Wygrałem! To jest to! To jest to! To jest to!
Ja cię zahaczyłem w ogóle tam? Przy dystrybutorach?
E, przy dystrybutorze już nie. Ja, ja się zatrzymałem w tym momencie, jak obok mnie tak przejechałeś, nie? Przeleciałeś. Dobry timing, to jest to, ludzie.
Ach, myślałem, że się zahaczyłeś.
Więc okej, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. To był odcinek poświęcony właśnie e, trybowi adwersarza e, i dokładnie trzem mapom Hasta la Vista. Więc e, tak jak powiedziałem, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Dzisiaj grał ze mną Willak, iBox
Hello.
Siema.
oraz Enormus.
Grałem.
Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapki w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, który z trybów chcielibyście jeszcze zobaczyć tutaj w naszej ekipie. Oczywiście, tak jak mówiłem, ekipa się cały czas zmienia, jeżeli chodzi o rekrutację. Rekrutacja jest przeprowadzana przez Bartka, Kobla i Rafcia w tej chwili, w-, przez te trzy osoby e, na naszym TeamSpeaku, więc jeżeli ktoś chce się zrekrutować, myśli, że jest ogarnięty, to naprawdę zapraszam na TeamSpeaka i tam jest ta rekrutacja przeprowadzana, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i na razie!
Pa, pa.
Cześć.
Hello.